Wróbelek Elemelek i jego przyjaciele. Część pierwsza. Jak w kostiumie Elemelka nagle zmiana zaszła wielka. Miał wróbelek Elemelek różnych mieszkań bardzo wiele. Najpierw mieszkał przez czas pewien w miejskim parku, gdzieś na drzewie. Potem chyba trzy tygodnie w dziurze w murze żył wygodnie. Mieszkał tydzień przy kurniku, gdzie za dużo było krzyku. Później miał mieszkanko ciche na przygórku, aż pod strychem. A gdy przyszła późna jesień, rzekł, że chce zamieszkać w lesie, bo mu piórka wiatr przewiewa, więc się schroni między drzewa. Właśnie mu poradził zając, aby od wiewiórki pewnej wydzierżawił, nie zwlekając, pół przytulnej dziupli drzewnej. Wiewióreczka była skora przyjąć w dom sublokatora. Za niewielką więc opłatą chętnie się zgodziła na to. Energicznie i z ochotą wróbel zajął się robotą. Kurz pościerał i wyczyścił ciepłą kołdrę z suchych liści. Szpary mchami pozatykał, przygotował budki z łyka i w swej dziupli już bez trwogi czeka, aż mróz chwyci srogi. Przez sobotę prawie całą było w lesie śniegu mało, lecz o zmroku nad wieczorem spadły z nieba płatki spore. I gdy rano, już w niedzielę, obudził się Elemelek, to aż skrzydłem przetarł oczy, myśląc, że to sen uroczy. Każdy badyl, każdy krzaczek watowany w działku braczek, nawet każdy sęk i kołek białą czapę ma nad czołem. Świerki, jodła i sosenka w wizytowych są sukienkach, odświeżone, wystrojone. Czy to one, czy nie one? I ja także chcę mieć nowy, watowany płaszcz zimowy. Zawsze letnie mam ubranie nosić? A, niedoczekanie. Wśród leszczyny lub jedliny siądę tu na pół godziny, by zobaczył mnie świat cały w stroju modnym, ciepłym, białym. Choć go mrozik w dziobek szczypie, siadł i czeka, a śnieg sypie. Już na głowie Elemelka biała czapa rośnie wielka, grzbiet i skrzydła, aż po brzuszek w ciepły skryły się kożuszek. Wiewióreczka gdzieś z wysoka popatrzyła w dół spod oka i spytała ze zdziwieniem. A cóż to znów za stworzenie? Napuszone, białe, grube. Czy to bałwan, czy też wróbel? Bałwan? O, wypraszam sobie, też mi grzeczność. Wiem, co zrobię. Myszka ma tu pod korzeniem eleganckie pomieszczenie. Pójdę złożyć jej wizytę i w lustrze się przejrzę przy tym. Myszka znana jest z grzeczności, więc na pewno go ugości.
Zlazł ostrożnie na dół z krzaczka, by nie zgubić swego fraczka i zagiąwszy dwa pazurki stuknął. Mysz wyjrzała z dziurki. Elemelek? Witam pana! Cóż za zmiana niesłychana, jaka czapka i kołnierzyk! Trudno oczom wprost uwierzyć. Czy pan zdejmie w przedpokoju, czy zostanie pan w tym stroju? Och, nie chciałbym go zdejmować, bo przeziębi mi się głowa. Zresztą, myszko, przyzna pani, że twarzowy mam kaftanik. Tak, prześliczny to paltocik. Niech pan siądzie tu, przy cioci i kuzynie Ostronosie. Oto ziarna w burym sosie. Ciocia, babcia, stryjek z żoną i kuzynów też niemało. Całe liczne mysie grono dziś u myszki się zebrało. Wszyscy byli bardzo mili, wszyscy zgodnie pochwalili Elemelka strój zimowy, płaszczyk i nakrycie głowy. Siedząc pośród mysich gości, wróbel puszy się z radości i raz po raz bystro zerka trochę w lewo do lusterka. Nagle kuzyn Ostronosek bardzo cienkim piśnie głosem, a pazurek, miły wujek, rzecze. Wilgoć dziwną czuję. Ja też łapy mam zmoczone, a ja wilgotny mam ogonek. Ach, jak mokro, coraz gorzej. Skąd ta woda? Powódź może? Potop? Czy wylała rzeka? Prędzej trzeba stąd uciekać. Ciocia, babcia, stryjek z żoną i kuzynów liczne grono, gubiąc trepki i kichając, w drzwi gwałtownie się wpychają. A po brzuszku Elemelka za kropelką mknie kropelka. Kapie woda aż na nóżki, spod kaptura ciekną stróżki. Elemelek z trwogą zerka troszkę w lewo do lusterka. I cóż widzi? Z szarych piórek znikł serdaczek i kapturek, a sam wróbel z mokrym piórkiem przypomina zmokłą kurkę. Tak to piękny strój puszysty, zamieniwszy się w jeziorko, przerwał obiad uroczysty. Umilkł gwar przed mysią norką, pierzchli goście w różne strony. Elemelek zawstydzony szepnął. Myszko, wybacz, proszę, żem wniósł zamęt w twoje progi. Chyba kupię dziś kalosze, strasznie mi przemokły nogi. Myszka dała mu ściereczkę, mówiąc. Nic się znów nie stało, lepiej osusz się troszeczkę, by ci w kościach nie strzykało. Skoro tak już złożyło się, trudno, nie ma co żałować. Zjedzmy ziarnka w burym sosie, to potrawa bardzo zdrowa.